Eee, Bogusław Rąpała, powiedz mi, Boguś, jak będzie wyglądał ten sezon w wykonaniu Tauron K H G K S-u Katowice?
To myślę, że oczekiwania czy kibiców, czy zarządu już są inne jak w tamtym sezonie. W tamtym sezonie mieliśmy tam postawione jakieś cele, walka o szóstkę, o jak najlepsze miejsce, jakoś żeby w tą ligę wejść i się dobrze zaprezentować. No w tym roku wiadomo, jest jeden cel, walka o jak najlepsze miejsce w lidze i każdy to wie z zawodników.
Powiedz mi, jak, bo Tauron K H G K S Katowice bardzo się zmienił personalnie, przy, przybyło wielu zawodników, wielu zawodników odeszło. Eee, ty i paru, którzy zostali, jesteście takimi łącznikami pomiędzy tym, co było, a tym, co będzie. Staracie się pomagać tym chłopakom, którzy tutaj przyszli, uczyć ich tego, jak to wygląda wszystko w naszym klubie?
Znaczy to wygląda tak, że teoretycznie no każdy z nas, co tu jest, czy został, czy nie został, czy jest na nowym kontrakcie, w dalszym ciągu walczy o miejsce w składzie, bo to nie ma tak, że ktoś jest, ma kontrakt i, i, i już jest, jak to się mówi, obsadzony czy coś. Każdy chce się dobrze pokazać nowemu trenerowi, bo jest nowy trener, wiadomo. I, i na razie jako de facto nie są jakieś, nie ma piątek czy czegoś, każdy w sumie pokazuje się z, z jak najlepszej strony na tych treningach i, i no i to jakoś ta drużyna musi się zazębić, wiadomo, będą nowe piątki, wszystko, wszystko jest tak jakby od nowa, nie? Nowa drużyna, nowe oczekiwania i, i to wiadomo, my jako zawodnicy, którzy zostaliśmy z tamtego sezonu, możemy jakoś tam w tej szatni robić coś, żeby ta atmosfera była jakoś taka, jakby w tamtym roku też była dobra atmosfera i wiadomo, każdy z każdym się zapoznaje. Większość zawodników już się zna, wiadomo, z innych klubach grali razem czy coś, to myślę, że na razie wszystko idzie w dobrym kierunku.
A jak wyglądały ten pierwsze, pierwsze treningi pod okiem nowego sztabu szkoleniowego?
Te pierwsze treningi, wiadomo, są ciężkie, bo to jest taki okres przygotowawczy, gdzie, gdzie, gdzie naprawdę jest dużo jazdy. W ogóle pierwszy kontakt z lodem, no to po jakimś tam, można powiedzieć, czterech miesiącach przerwy to nie jest łatwe, wiadomo. Większość zawodników ma <clears throat> nowy sprzęt, nowe łyżwy, no ale już myślę, że po tygodniu to już jest jakoś tak dotarte, już te treningi dużo lepiej wyglądają w tym drugim tygodniu.
Dzięki wielkie.
Dzięki.